Ten kolega nosił czarnoskórego kolegę przez 5 minut na plecach. On dostał malinkę od kolegi, a ja tańczyłem z ochroniarzem naszej imprezy. Siemanko widzowie, z tej strony Durny. Zapraszam was bardzo serdecznie na drugiego vloga z drugiej imprezy, tym razem Summer Vibes 2024. Jutro będziemy również nagrywać o wiele bardziej kontentową część tego filmu, więc jeśli chcielibyście sobie od razu przewinąć do tego, co widzieliście w tytule, to w tej sekundzie zaczynamy. Trzymajcie się, nara!
Na demontaż czy nie?
Ale zastanów się lepiej, stary. I wiecie, co macie robić dokładnie?
Tak.
Drip Eliante pulling up, feeling like Harry Belafonte. Look at my racks, feel like Serena went from the back. Swing. Pull like Jim, waves on swim, and I rock Timbs with the tech. Butterfly doors on the Tesla, I ain't spend shit on gas.
150 bucks, I be at the strippy club. Whiskey sippy cup, I be
Na jeden wezmę do paragonu.
Ho, ho! Czas na aktualizację. Ja dzisiaj prowadzę. Jednak prezes zapłacił, będzie mak jedzony dzisiaj. 30 mak nigersów.
Bambusy. Nienawidzę ich.
Z sosem spermowym, jak to mawia klasyk. I co? I później robota i zajebiście.
Ja już poszukałem dawno. Rozpoczęli? Bo ja jeszcze nie. Wszyscy panowie stąd, jak nie mamy na razie zadania, zajmiemy się sprzętem do wypakowania. A reszta wie, co ma robić, każdy tam robi.
A za ile będzie kotar?
Ciekawe, na bank przeładowane, chyba tak. Tego nie ma. Woda do ryja!
Lepiej nie pokazuj tej kratownicy, bo się coś wyjebało.
Chodź, poprowadzisz wyładunek!
Ten namiot. To też pod scenę z lewej strony. To na bramkę.
To przed scenę.
Bardzo dobrze chłopaki robią. Tak trzeba robić. Możesz im tłumaczyć, ale oni tak nie zrozumieją. Max mówił 4, ten bierze 3. Teraz pytanie, czy my nie umiemy liczyć, czy Max? W kim problem?
Czy ta wysoko jedna? Jaka jedna wysoka? Na lewo albo na prawo. Żeby w kółka się nie wkręciło.
Panowie, szczerze, wam za to w ogóle płacą?
Nie.
Ja się jeszcze nie doczekałem.
Czekam pół roku na wypłatę, nadal nic. Chyba muszę, nie wiem, wyjechać z tej Polski.
Serio? Ja czekam drugi rok.
Nie wiem, co mam zrobić.
Czekaj.
Dobra, jeszcze jedna osoba by pospinała te płoty, bo Bartoszek leci z tamtej strony, to druga osoba może zaczynać już tutaj, komuś chce. No to chodźcie panowie, my się też nie będziemy zatrzymywać, pomożemy chłopakom z nożami.
Tutaj zrobili, żeby backstage zasłonili.
Ale to chyba siatkami, nie?
No, o to mi chodzi.
Dobra.
Do roboty, kurwa.
Coś tam.
Najlepiej tyłem, żeby nie było widać, co robisz. Udawała, że robisz.
If I like how the bag look, I'ma eat it up, and then she a back up. We finna ask her the videos that she got stored on the MacBook. Kaboomed in the mouth, Bazooka Joe. Her daddy is mad, he's a boomer though. I'm in my element, ban my jam. I drop the top on a Panamera. Backs on me like I'm bringing in groceries. Wanna know why she knows. I'm in H&M cozy, bread it up, hoagie, spend it on the brodies. We hit hard, that's blunt force trauma. 3-6 hoes, I pound my collar. If she less than a 10, I make her split the bill. For real.
Hubertus Beach Bar Mysłowice. Co nas tutaj sprowadza? Seria najlepszych imprez plenerowych w regionie. Time to Party. Dzisiaj odbywa się Summer Vibes 2024, a my z chłopakami oddamy się w ręce robota.
A dokładnie to AI będzie wybierało, co dzisiaj robimy i zobaczymy, jakie będą challenge.
Czwartą osobą, która ma klucze do mojego mieszkania.
Więc tak, czat GPT, będziemy dawać pytania, czy na przykład możemy napić się szocika, czy musimy iść do randomowej osoby i się jej oświadczyć.
Sprawdźmy, kto zaczyna pierwsze wyzwanie. Zagrajmy w marynarzyka, panowie. Pyk, pyk, pyk.
Mamy wiele pytań, będzie dużo losowań. Każdy z trójki ma po 3 pytania i zobaczymy, co to będzie.
Woohoo! Dobra, zaczynamy! Ludzie zaczęli się powoli zbierać. A dzisiaj jest ze mną pan Mr. Daniel, członek obsługi Time to Party.
Siemanko,
Jest ze mną również Kowik. Siemano, bracie.
Siemanko.
Już się witaliśmy 4 razy dzisiaj, ale to nie jest ważne. Dobra, zaczynamy.
lecimy ty.
Sprawdźmy może, kto wykonuje pierwsze zadanie. Marynarzyk? No
Marynarzyk.
Marynarzyk.
to dawajcie marynarzyka. 3, 4.
Tak.
3, 4, tradycyjnie. 3, 4.
3, 4. Ja!
Wiadomo.
Ej, chyba się właśnie zesrałem, ja się stresuję w sumie. Ale dobra, mamy 10 zadań, jakbym mógł prosić panowie. Generator randomowych liczb. Od 1 do 10 musimy wylosować, ja mam zapisane zadania
Dobra.
To odpalisz, nie?
i zobaczymy, co mi się wylosuje, ja cię
Odpalaj.
Odpalisz.
sunę.
Numer 8.
Numer 8, widzowie, dobra, sprawdzamy, co to będzie.
Numer
Zaproponuj koleżance może Malboraska, może trochę Coca-Coli albo dwa szoty. Ej, to okej, na początek coś lekkiego, coś lekkiego.
Dobrze,
Pytamy AI, co powinienem zrobić. Dobra, lecimy.
Dobra.
AI będziemy używać ze Snapchata, bo jest darmowe i najprostsze. Dobra, ogólnie widzowie, zadaliśmy pytanie. Czy spytaj losową dziewczynę, czy nie chce może Malboraska lub trochę Coca-Coli, czy mam wypić dwa szoty? Ej, zobaczcie, że to AI decyduje. AI zdecydowało, że mam spytać jakąś dziewczynę, czy ze mną nie zatańczy. I to co, panowie, wy mi wybieracie wybrankę, tak?
Okej, ale...
Chyba. <laughs> I to jest jedno z lżejszych zadań. Jak na 15-latków tak naprawdę. Spytaj dziewczynę, czy to mnie zatańczy. Nie ma najmniejszego problemu, widzowie, lecimy. Jak na imię? Julka? Powiedz mi, Sandra, nie chciałabyś skoczyć ze mną na parkiet, potańczyć chwileczkę? Co ty na to? Dosłownie nie, na pewno? Bardzo cię proszę, a jak wykonam dance move, który cię zachęci? I'm gonna show you something, alright? Look at this. What do you think? Let's go, come on. Nie, naprawdę? Ja ci sobie to chyba muszę wypić te dwa szoty, skoro się nie udało. Dobra, dziękuję wam bardzo. Przepraszam za problem, ja cię siunę. No to lecimy pić, panowie.
Ale kosza dostał.
One. Ty, daj mi popić. Piwo! Ej, muszę tego drugiego też pić. Ej, daj mi to piwko jeszcze. W dupie mam ten challenge. <laughs> Lecimy dalej! No kolejny, zaczynamy. Dawaj, dawaj.
3, 4!
Raz, dwa, trzy!
3, 4!
Raz, dwa, trzy!
3, 4!
Raz, dwa, trzy! Kurwa! Let's go!
Dobra, losujemy wyzwanie.
Losujemy, dawaj koło fortuny.
Losujemy. Czyli tak, ósemka już nie gra.
Usuwamy ósemkę.
Zobaczymy. Tak jest.
Dobra widzowie, losujemy zadanie dla Kowika tym razem.
Tutaj może.
Zobaczymy, co mu wybierze AI. Let's go. Od 1 do 8.
Numer 9.
9? Dobra, uwaga, numer 9. Znajdź dziewczynę, nie koleżankę, która zrobi ci malinkę albo pijesz shota. Teraz sprawdźmy, co powie AI. Stwierdziliśmy, że żeby dziewczyny nam nie odmawiały każdego challenge'u, będziemy również pytać facetów, więc jak z dziewczyną się nie uda, no to jakiś fajny kolega mu zrobi malinkę. <laughs>
Malinka!
To próbujemy znaleźć jakąś wybrankę mu, ja cię sunę.
Będą zajebiste rzeczy.
Co, się nie udało?
Co tam?
Dobra, znajdziemy kolejną, a ty ją znasz!
A ja ją znam, stary! Nie, ja ją znam!
A, to kurwa bez sensu. Ua! Gdzie jest Daniel? Gdzie jest Daniel? Dobra, to chwilę nagramy bez niego, nic się nie stanie.
Nie
Ja nawet nie wiem, kto to jest. Dobra, to chyba robię mu malinkę.
Nie, no nie, nie, nie!
Papier.
Raz, dwa, trzy!
Gorzko! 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 Gorzko!
Gorzko!
O, Sigma!
Aga, czekaj, czekaj, czekaj!
Dobra, pytanie widzowie, zaliczamy czy nie?
Agata mnie... Agata...
Dacie znać w komentarzach, czy zaliczamy czy nie.
Ej, no to...
Następna osoba robi mu loda!
A on ma dziewczynę w ogóle!
Tam dziewczyna mi...
To nie tłumaczę, kto ci to zrobi, bo nie... Dobra widzowie, czekamy na Daniela, bo poleciał szybko ogarnąć piana party. Może pokażemy pianę party od razu na imprezie, co?
Dziękuję!
Lecimy, chodźcie.
Dobra, lecimy z kolejnym wyzwaniem. Gdzie jest Daniel?
Daniel!
Daniel, Daniel, leci!
Daniel leci!
Przewalone.
Wyciągaj generator.
Lecimy dalej. Numer 3!
Numer 3, widzowie! Zgarnij numer od dziewczyny albo noś ziomka na plecach przez 5 minut.
Nie! To będzie łatwiejsze niż myślicie.
5 minut ziomka na plecach.
5 minut czy raz ziomka na plecach.
A my mu wybieramy.
I co, widzowie? To była pierwsza seria zadań. Potem lecimy jeszcze dwukrotnie to samo, więc będzie grubo!
Dobra, i słuchajcie go, bo on pierdoli. 5 minut.
Dobra,
Mamy!
Odpalam stoper.
Ja Andy'ego znam, nie musisz
5 minut!
I...
do niego po angielsku, on Polakiem.
A, dobra, sorry.
No ja umiem, no umiem po polsku.
I Daniel, co? Daniel będzie go nosił przez 5 minut, a my lecimy z kolejnym wyzwaniem, po kolei, znowu ja, nie?
No.
Ja będę chodził z wami i grał dalej.
No dobra, to dawajcie go.
5 minut, czekaj, stoper włączę.
Trzymaj się mocno. Coco Jumbo!
Od 1 do 10.
2.
2, uwaga, to dla mnie. Zatańcz chociaż chwilę z ochroniarzem albo napisz sobie na czole do końca imprezy dzban.
Ja! Proszę, dzban!
Oby był dzban.
Zobaczymy.
Ruto, ruto.
Ej, dobrze.
Wiem.
Koniec, robimy przysiady, żeby nie było tak łatwo.
Dawaj.
Ochroniarz!
Idę tańczyć z ochroniarzem.
Idziemy tańczyć z ochroniarzem. Wybieramy ochroniarza, chodźcie. No tak!
Kurwa. Ja go nie znam, no.
No właśnie, dlatego lecisz!
Pojebało was.
Leci z tym, ten co tam siedzi.
Chwila, daj mi się muszę przygotować mentalnie.
Proszę pana pokazać, co tam siedzi. Jego proszę wziąć.
Nie no, chwila, dajcie mi się przygotować mentalnie, ale on jest w pracy.
<laughs> Ty też jesteś! Ha!
Każdy jest.
Lecisz.
Stary siemanko, jak mogę ci na chwilę przerwać? Nagrywamy film, dostałem wyzwanie, żeby zatańczyć z randomowym ochroniarzem. Chciałbyś zatańczyć ze mną? Jaki... <laughs>
Let's go!
Prowadzisz? Chodź. Ej, jak zrobi ktoś beat? Piruecik? Ja. Oh my god! Let's go! <laughs> Ja mogę, dobra, dzięki. Ej, dawno nie byłem tak zestresowany, ja już więcej nie chcę tego nagrywać!
Dobra. Mamy to, piona durniarz, udało ci się.
Jak będzie 50, robię przysiady.
50 robi przysiady. Więc 5, 4, 3, 2, 1, przysiad!
5, 2, 1! Góra! Góra!
Jeszcze 4,
Góra! No pain! No gain!
Trzymaj się!
3, 2, 1, brawo!
Góra! Ładnie!
Thanks, bro.
Ja
Trzymaj się, Andy.
Trzymaj się, trzymaj się.
Powodzenia.
Dziękuję, dziękuję.
Dzięki! Na razie, trzymaj się, Macie!
Zajebiście.
Nie wiem, czy wiesz, że twoja kolej chyba, co?
Tak, losujemy, losujemy.
Dobrze, że dziś.
Jaką? Siódemkę. Daj narysować komuś twój następny tatuaż albo wypij dwa szoty.
Okej, losujemy. Chcesz się? AI. Uwaga. Dwa szoty!
Jaki farciarz!
Dwa szoty, lecimy!
Dobra, chodźcie, idziemy się napić. Woohoo! Dobra, widzowie, zamiast dwóch kieliszków będziemy lać wódę do ryja, naszą flagową time to party.
Lejmy. Czekaj, czekaj, czekaj.
Oj, będzie grubo.
<laughs> Woda do ryja, woda do ryja. Mamy to, Danielu! Dopiero co skończyłeś swoje zadanie, lecimy z kolejnym.
O kurwa! Tu był rum!
Lecimy! Tak jest.
Losujemy kolejne zadanie, widzowie. Let's go!
5, nie było.
5. Oświadcz się wybranemu przez nas chłopakowi albo wypij szota. Gitarka. Ogarniemy jakiś pierścionek na szybko?
Dobra.
Wypij szota.
Let's go!
A jakie? <laughs> Jakie party!
Ha, nie ma tak łatwo.
Jakie...
Dobra, dobra.
Komu?
Jemu.
Let's go! Legendarna woda do ryja, time to party! O kurwa, jaki tam basenik się zrobił, taki fajny, mógłbym tam popływać normalnie.
Aj!
Let's go! Lecimy! Time to party w serduchu.
Ma taka indyków.
Dobra, to przerwa.
Przerwa. A więc dobrze, widzowie, kończymy nagrywki. Niestety zrobiliśmy tylko po dwa wyzwania na łebka, czas nas strasznie goni, ale myślę, że materiał wyszedł bardzo, bardzo fajny. Ten kolega nosił czarnoskórego kolegę przez 5 minut na plecach.
Tak było.
On dostał malinkę od kolegi, a ja tańczyłem z ochroniarzem naszej imprezy. Myślę, że są to rzeczy, które fajnie się ogląda.
Grube. Bardzo grube rzeczy.
Zapraszamy Was na kolejną imprezkę 27 lipca Fluo Night Time to Party 2024. Uwierzcie mi, że nie możecie tego przegapić i widzimy się już w kolejnym odcinku. Na razie.
Tak jest.
O, time to party!
No idioci, no idioci.
Buda do ryja!
Time to party. Time to party. Time to party. Time to party.